Ludzie znajomi prosili nas, abyśmy powiedzieli parę słów na temat tego, jak podróżujemy, żebyśmy wytłumaczyli, jak my się przygotowujemy, organizujemy do tych podróży. No i opowiedzieli o wszystkich aspektach z tym związanych, wynikających z naszego doświadczenia. Więc na samym początku chciałem powiedzieć, jak podróżujemy. Otóż rozdzieliliśmy sobie nasze podróże na bliższe i dalsze. Bliższe mam na myśli tutaj podróże wokół Polski, w obrębie Polski lub tuż za jej granicami. Wówczas podróżujemy na dwa motocykle. Dlaczego na dwa motocykle? No bo jazda na motocyklu to czysta przyjemność, w związku z tym ja jeżdżę na tym czymś. Kropka jeździ na Hondzie N C siedemset pięćdziesiąt X z automatyczną skrzynią, którą sobie bardzo chwali. Dlaczego jeździmy w dalsze podróże na jednym motocyklu? Z kilku względów. Po pierwsze, jazda w dwie osoby wymaga tego, żeby jedna osoba uważała na drugą, sprawdzała, czy ona jest w zasięgu, czy jej nie ma, czy coś się nie dzieje. Wymaga to większej koncentracji, poświęcenia większej uwagi podczas jazdy. W związku z tym na dystansie kilkuset kilometrów może być trochę męczące. Dlatego łatwiej jest jechać na jednym motocyklu w dwie osoby niż każdy na swoim motocyklu. Druga rzecz, wszelkie opłaty, które trafią się Wam po drodze, jadąc na jednym motocyklu płacicie razy jeden, natomiast jadąc na dwóch motocyklach, no płacicie już razy dwa. Następna rzecz, jadąc na dwóch motocyklach, paliwo no, również kosztuje, w zależności od tego, ile dany motocykl pali. Wszelkie opłaty za autostrady, wszystko jest płacone na dwóch motocyklach podwójnie. Dlatego jadąc na dalsze wyprawy za granicę, mieścimy się na jednym, znaczy pakujemy się na jeden, ten konkretnie motocykl. Do niego mamy boczne kufry, tylny kufer, tankbag i wierzcie mi, że to jest przestrzeń ładunkowa, do której dwie osoby spokojnie się zapakują i jeszcze jest wolne miejsce. Jakim motocyklem można podróżować daleko? A każdym. Tylko na jednym bardziej się zmęczycie, na innym mniej. Taka jest różnica. Jedne motocykle mają krótszy zasięg, ponieważ mają mniejszy zbiornik paliwa, mają mniejszą pojemność, więc mają mniejszą prędkość maksymalną. A inne są w stanie pojechać szybciej, dalej i mniej razy tankować. Do podróżowania w dwie osoby najważniejsze jest to, aby mieć motocykl dwuosobowy. Ja dzielę motocykle na dwuosobowe i półtoraosobowe. Dwuosobowe to jest na przykład Honda Africa, czy też Suzuki sześćset pięćdziesiąt V-Strom. Natomiast półtoraosobowe są to inne motocykle, na przykład takie jak ten, gdzie siedzenie dla pasażera jest malutkie. Określiłem mianem bardziej taboretu niż siedzenia, więc plecaczek będzie bardziej zmęczony i mniej zadowolony niestety. Chciałbym powiedzieć parę słów na temat tego, Jak warto wyposażyć sobie motocykl do dalekich i bliższych podróży? Zaznaczam, że jest to moja subiektywna opinia wynikająca z naszych doświadczeń z podróży. Pierwsza rzecz, gmole, czyli te osłaniające motocykl rury. Te nie są oryginalne, to są akcesoryjne polskiego producenta. Wersja bunkier, czyli wersja taka, która osłania tutaj również silnik. No, sprawdzają się na razie znakomicie, bardzo ładnie są spasowane, nie są trudne w montażu. No, fajna i pożyteczna rzecz. Druga rzecz to taka metalowa osłona na handbary. Wybrałem akurat taki model, dlatego że mam oryginalne handbary hondowskie bez żadnych wzmocnień, a te pięknie je osłaniają, zabezpieczają, a jednocześnie nie psują jakoś linii motocykla. Są przydatne w razie, nie wiem, otarcia się o jakąś przeszkodę, czy zaliczenia gleby z motocyklem. Po prostu zabezpieczają przed tym, żeby te plastiki nie uległy połamaniu. Jak je połamiecie, to niestety oryginalne hondowskie plastiki będą miały swoją cenę. Centralna podstawka, jako akcesorium dodatkowe. Warto dokupić, dlatego że mając tę podstawkę, można w łatwy sposób smarować łańcuch, a smarować go w podróży trzeba. Oraz można sobie naprawić na przykład koło. Jest to zdecydowanie łatwiejsze. Bez tej podstawki centralnej, no może być to duży problem. Stelaże pod kufry oraz same kufry. Dlaczego nie mam tutaj oryginalnych kufrów takich hondowskich, które wiesza się na tych otworach? Ano dlatego, że mogę wybrać sobie tutaj dowolny model kufrów danej firmy, której jest ten system. Jeśli zdejmę te kufry, to ten stelaż pod kufry też stanowi pewne zabezpieczenie motocykla przed uszkodzeniem w razie, gdybym się gdzieś wywrócił. Stelaże obejmują zarówno kufry boczne, jak i jest stelaż pod kufer centralny. Kufry mam wybrane w odpowiedniej wielkości do naszych potrzeb, czyli górny kufer, ten który widzimy, pięćdziesiąt dwa litry pojemności, boczne kufry trzydzieści trzy litry i jest to dla mnie i dla Kropki pojemność w zupełności wystarczająca do wszelkich podróży, jakie odbywamy. Dlaczego nie mamy jakichś takich zintegrowanych, na przykład metalowych kufrów? No, dlatego, że te kufry, które tutaj są, odpinamy sobie i zanosimy do hotelu, a, a zostaje tylko ta konstrukcja. Nie musimy ba- mieć bagażu w żadnych workach, które trzeba będzie wyciągać z tych kufrów i tak dalej. Po prostu kufry zabieramy w całości.
Kolejna rzecz, ten tajemniczy pierścionek. To jest rodzaj takiej szybkozłączki. Na to przychodzi jeszcze jedna torba zwana tankbagiem, która jest tak profilowana, że leży na tym zbiorniku. Tą torbę warto również sobie dokupić, bo tutaj wszelkiego rodzaju ciężkie rzeczy możemy włożyć, czyli jakiś, nie wiem, aparat fotograficzny, ładowarki, elektronikę, blokady motocykla. Lepiej, żeby to spoczywało w tym miejscu, niż obciążało konstrukcję tylnego kufra. Motocykl również warto wyposażyć w gniazda zapalniczki. Tutaj to akurat oryginalnie jest wmontowane, ale nie wszystkie motocykle tak mają. Warto to mieć, bo trzeba jakoś zasilać stąd urządzenia, telefony, nawigację i inne bajery. U nas tu jest akurat dwunastowoltowe klasyczne gniazdko, a tu jest zasilanie U S B. Kolejna rzecz, specjalne mocowanie pod nawigację, tudzież telefon komórkowy. My używamy do naszych podróży telefonu komórkowego, konkretnie używamy iPhone'a, który jest wpięty w to złącze, e, zasilony sobie jest kabelkiem, a dlatego używamy iPhone'a, że ten motocykl ma CarPlay i wszystkie nawigacje, które są w telefonie, wyświetlane są na tym ekranie. Można nimi podczas jazdy sterować za pomocą tych manetek. No inne motocykle tak nie mają, ale warto, warto mieć taki uchwyt pod y, telefon. Teraz, dlaczego taki uchwyt, a nie inny? Dlatego, że ten uchwyt wzbudził moje największe zaufanie. Eee, z, z racji tego, że jego amortyzator drgań, dość ważna rzecz, żeby nie uszkodzić telefonu jadąc po jakichś wertepach, jest to zamontowany amortyzator drgań. Ten akurat amortyzator drgań wzbudził moje największe zaufanie z tytułu swojej konstrukcji i tych amortyzatorów wstrząsów, które tutaj posiada, oraz łatwości wyczepiania i wczepiania telefonu. Wydał mi się najlepszy, dlatego go mam. Poprzednio nie miałem takiego tłumika drgań i dwukrotnie uszkodziłem stabilizację obrazu w iPhone'ie, co kosztowało za każdym razem około pięćset złotych. Odkąd mam ten tłumik drgań, właśnie ten, przejechane mamy z tym naście tysięcy kilometrów, jak dotąd nic się nie stało. No będzie trochę tutaj widać, jest to taki tajemniczy kabelek z bezpiecznikiem, tu jest takie zamontowane gniazdo. A jest taki dodatkowy kabelek przypięty do akumulatora z zabezpieczeniem. Zimą, jak, ma, jak stoi motocykl w garażu, podpina się tutaj ładowarkę i w ten sposób można cały czas akumulator utrzymywać w stanie naładowania. Jak widać, nie ma tutaj zamontowanych żadnych halogenów, które nadają co prawda motocyklowi wygląd bardziej adventure, ale moim zdaniem, moim subiektywnym zdaniem przydatność ich jest słaba, dlatego że jazda nocą na motocyklu to nie jest najlepszy pomysł, a już jada, no, jazda na motocyklu nocą i to jeszcze w czasie deszczu to jest bardzo zły pomysł.
Kolejny taki bajer to jest ta siatka. To jest jakaś tam siatka z AliExpressa, kupiona sobie taka siatka trzy D to się nazywa. Naciąga się tą siatkę na siedzenie. Efekt tego jest taki, że siedzi się na tym troszeczkę wygodniej niż na siedzeniu, to po pierwsze, a po drugie powietrze ma szansę dostać się przez tą siatkę pod spód, w związku z tym tyłek się tak nie odparza podczas jeżdżenia, zwłaszcza w gorącym klimacie. Teraz zajrzyjmy sobie do kufra, co tak na co dzień wożę ze sobą. Zacznijmy od blokady. Blokada standardowa, blokada z alarmem na tarczę koła. Co mogę pokazać, czego nie widziałem do tej pory, żeby ktoś zrobił. Otóż, żeby ta blokada nie fruwała mi na wertepach po tym kufrze, nie obijała się o ten kufer. Z tej strony bierzemy sobie rzepa, taki rzep kupiony gdzieś tam w Castoramie czy gdziekolwiek. Tego rzepa przyklejamy do blokady. Futerko przyklejamy na dno kufra. Dlatego futerko na dno kufra, żeby nam się inne rzeczy o to nie haczyły. I teraz jak taką blokadę sobie chowamy, kładziemy sobie tu i to już się trzyma i nie lata sobie swobodnie po kufrze. Do samej blokady zalecam taką przypominaczkę, którą sobie zawsze zakładamy gdzieś tutaj na kierownicę, żeby wiedzieć o tym, że blokada jest założona. No, bo dość nieprzyjemnym doświadczeniem jest wsiąść na motocykl, jak człowiek zapomni zdjąć blokadę, próba ruszenia kończy się głupią wywrotką. Nie dość, że można sobie uszkodzić motocykl, to jeszcze wygląda się jak pajac. Człowiek ruszał, a się przewrócił od razu. Jakiś tam płyn do czyszczenia szyby kasku z różnych komarów, much i tak dalej. W woreczku zestaw do kołkowania opon, bo tutaj są akurat opony bezdętkowe, więc warto mieć taki zestaw, w którym są od razu taki świderek, korki do zaklejania opony i naboje z gazem do napompowania koła. Wszystko to jest w takiej paczuszce. Warto sobie kupić i warto to mieć. Dla ludzi, którzy mają koła z dętkami, polecam dokupię, dokupienie do tych gmoli. Tutaj takie sakwy są, które mieszczą się w to miejsce z jednej i z drugiej strony. I w to miejsce można wsadzić dętki, łatki, pompkę, tego typu rzeczy. Przez co nie zajmuje to przestrzeni bagażowej, no a ma jednak swój gabaryt. Dwie dętki plus pompka to ma swój gabaryt. Żeby było śmieszniej, Honda w zestawie kluczy, który mieści się tutaj, nie ma żadnego klucza do odkręcania tylnego koła, aby można było przeprowadzić regulację łańcucha. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Pytałem się jakichś przedstawicieli Hondy, nawet w Rzeszy Niemieckiej. E, przedstawiciele mi odpowiedzieli, że żeby to zrobić, jedzie się do serwisu.
E, ja się zapytałem, gdzie oni chcą jechać do serwisu w Mongolii. Panowie wywalili na mnie gały i mi nic nie, nie odpowiedzieli sensownego na ten temat. Dlatego warto się zaopatrzyć w klucz, w klucz umożliwiający odkręcenie tylnego koła, żeby można było wyregulować naprężenie łańcucha. Żeby było lżej, klucz ten wykonany jest z aluminium, a druga strona tego klucza to jest łyżka do ściągania opon. Klucz warto sobie zawinąć w taką ściereczkę z mikrofibry, no, żeby się nie tłukł w kufrze, nie pukało ścianki kufra, a jednocześnie mamy jeszcze ściereczkę do wycierania rąk, czy tam do czegokolwiek. Zestaw trytytek, w razie jakby coś trzeba było przyczepić. Tak zwany pająk, czyli taka gum, guma w kratę do przypinania różnych bagaży. Od czasu do czasu zdarza się, że muszę na przykład jakąś paczkę przewieźć z pracy do domu, czy tam, czy jakiś inny bagaż przypiąć na zewnątrz kufrów. Wtedy się ten pajączek znakomicie przydaje do przypięcia czegokolwiek. Taka prosta brokada szyfrowa, żeby można było przypiąć kask do motocykla, jak idziecie gdzieś coś zwiedzać. No wiadomo, że przed jakąś tam super kradzieżą to, to nie ochroni, ale przed tym, żeby ktoś wam zawinął tak idąc kask z, z motocykla, no stanowi to wystarczające zabezpieczenie. Druga rzecz. Dwumetrowa linka, również z zamkiem szyfrowym. Tą linką, jak gdzieś idziecie, jest gorąco, w takiej na przykład Grecji, no, kurtki przypinacie sobie tą linką, przeciągając linkę przez rękawy, przypinacie sobie kurtki do motocykla i możecie się od motocykla spokojnie oddalić. Nikt wam tak na szybko nie zawinie tej kapoty. Zestaw różnych imbusów, no bo pomontowane są tu różne rzeczy i akcesoria, różne śruby imbusowe występują w motocyklu, więc jest taki zestaw kluczy imbusowych, którego nie ma też na wyposażeniu motocykla. Jeszcze taśma izolacyjna zawsze też może się przydać. Oczywiście smar do łańcucha, jakiś przyzwoity. Na co dzień ze sobą wozić nie musicie, ale w podróż na pewno zabrać coś takiego trzeba. Sam komplet narzędzi umieszczonych tutaj w tym schowku też warto uzupełnić przynajmniej o takiego małego szwedzika, czyli klucz nastawny, który się tutaj zmieści, a tym kluczem nastawnym, wiadomo, można śruby o różnym rozmiarze chwycić. Tak na wszelki wypadek. Ponieważ zadowolona kobieta to połowa sukcesu wyprawy, to Kropka zażyczyła sobie tutaj takie podnóżki typu komfort. To jest hondowskie akcesorium. To chyba mniej więcej na tyle, co bym miał do powiedzenia na temat akcesoriów, które tutaj sobie dołożyłem do tego motocykla. Nie warto dokładać jakichś rzeczy bezsensownych, bo trzeba pamiętać o jednym. Waga ma zawsze znaczenie, w związku z tym najlepiej by było, żeby ten motocykl był jak najlżejszy. W związku z tym jakimiś bezsensownymi choinkami nie warto go ozdabiać i obciążać. A byłbym zapomniał jeszcze o jednym.
Apteczka. Na wszelki wypadek. A oprócz apteczki jeszcze jedno. Malutki multitool, czyli takie sobie kombinereczki i kilka narzędzi w jednym. Proszę bardzo. Też przydatna rzecz.